W Jana dziesięć Jezus mówi, owce moje głosu mojego słuchają i ja znam je.
Says, my sheep hear my voice and I know them. And he goes on to say, and they know me, and he means in this intimate relationship.
I dalej mówi, a one znają mnie i rozumie przez to intymną relację.
You have come to know God. You are believers.
Poznaliście Boga, jesteście wierzący.
And he's speaking, of course, in the main, as far as he knows.
I oczywiście mówi to o tych, których zna.
This is the wonder of salvation.
To jest cud zbawienia.
You who didn't know God now know God and cry, Abba, Father.
Ty, który nie znałeś Boga, teraz znasz Boga i wołasz Abba, Ojcze.
And you're known by God because no one can come to me, Jesus said, unless the Father draws him.
I jesteś znany przez Boga, bo nikt nie może przyjść do mnie, powiedział Jezus, jeżeli go nie pociągnie Ojciec, Jana sześć, czterdzieści cztery.
John six forty-four. So now that you know God, because God knows you, how is it, verse nine, that you turn back?
Teraz, kiedy znacie Boga, bo Bóg was zna, czemu, Galacjan cztery dziewięć, zawracacie?
That's the word for converted.
To słowo pochodzi od nawrócony.
How is it that you are reverse converting again to the weak and worthless elemental things?
Czemu znowu zawracacie do słabych i nędznych żywiołów?
Any form of false religion, including bondage to the Mosaic law on the part of Jews, is a weak and worthless elemental thing when compared to the true gospel in Christ.
Każda forma fałszywej religii, w tym zniewolenie prawem mojżeszowym ze strony Żydów, jest słabym i nędznym żywiołem w porównaniu z prawdziwą Ewangelią w Chrystusie.
Do you desire to be enslaved all over again?
Czy znowu chcecie być zniewoleni?
Are you converting backwards?
Czy nawracacie się wstecz?
Are you going back to your old religion?
Wracacie do swojej starej religii?
Are you going back to Judaism, which wasn't even your old religion, but you're going back to, to a, a religion that once was God's plan, but has been replaced?
Wracacie do judaizmu, który nie był nawet waszą starą religią? Ale wracacie do religii, która kiedyś była Bożym planem, ale została zastąpiona?
Are you going back to what is now the shell of a true religion and is itself false?
Czy wracacie do tego, co zakrywa teraz prawdziwą religię, a samo w sobie jest fałszywe?
Legalism is a false religion.
Legalizm jest fałszywą religią.
Going back to dietary laws, going back to Sabbath observance, going back to feasts and festivals, Passovers.
Powrót do przepisów żywieniowych, powrót do przestrzegania szabatu, powrót do świąt, uroczystości i paschy.
Are you going back to what you were delivered from?
Czy wracacie do tego, od czego zostaliście uwolnieni?
Are you going back to your old family, your old bondage?
Czy wracacie do swojej starej rodziny, do dawnej niewoli?
Isn't sonship enough for you?
Czy synostwo wam nie wystarcza?
Are you regressing?
Czy się wycofujecie?
This is not profound.
To wcale nie jest głębokie.
You, you know, you look at religions and you think something is um, kind of informal if it's like this, and then you see depicted.
Patrzycie na religię i myślicie, że coś jest nieformalne, jeśli wygląda tak jak u nas. A potem widzicie pewien obraz, idziecie do katedry lub oglądacie coś takiego w telewizji i widzicie cały ten nonsens, wszystkie kostiumy, cały blichtr i brokat, które się na to składają i macie wrażenie, że to jest głębokie.
You go to a cathedral or you see something like that on television, and you see all the folderol, all the costumes, all the glitz and glitter that make up that kind of stuff, and you have the feeling that that is profound. That is not advancing religion.
To nie jest postęp religii, to jest regres religii.
That is regressed religion, back to the weak and worthless elemental things, back to
Powrót do słabych i nędznych żywiołów. Powrót do prostych, prostackich rzeczy.